Były to długie, bardzo ciekawe regaty, duża presja, dużo emocji. No ogólnie jestem bardzo zadowolony z wyniku. Byłem w finałach, walczyłem tam przez całą serię eliminacyjną na topowych miejscach. No niestety zabrakło tego wykończenia. Bardzo mi jest z tego powodu przykro, bo wiem, że, że ten medal był bardzo, bardzo blisko i, i, a, a przede wszystkim no, walka w finałach, mi się to zawsze marzy, a tu niestety skończyłem walkę w finałach na pierwszym ćwierćfinałowym wyścigu. E, wykonałem tam kilka błędów technicznych, które, które oddaliły mnie od możliwości dalszej walki. No jest to taka bolesna, dość trudna nauczka, ale myślę, że jest to po coś i przyda się na pewno na przyszłość.
No nie jesteśmy zadowolone z tego wyniku. Jest nam smutno, że tak to wszystko się poukładało. Miałyśmy dużo usterek sprzętowych, też ciężko nam było się odnaleźć przez pierwsze dwa dni na, na linii startu głównie. Przeważały słabe warunki, w których pewnie się czułyśmy, ale no niestety nie mogłyśmy tego wszystkiego wykorzystać na, na tyle, żeby ten wynik był lepszy, więc no jesteśmy niezadowolone, ale no bierzemy to na klatę i wiemy, co dalej robić.
No tak, już chyba nie ma za dużo co dodawać. E, to nie jest wynik, e, na kt-, znaczy stać nas było po prostu lepszy wynik. Jesteśmy w stanie się ścigać z tą czołówką, co już nieraz pokazałyśmy, e, na Mistrzostwach Europy czy na Mistrzostwach Świata. No a tutaj niestety, e, po prostu nie wyszło i tak jak Sandra mówi, zabrakło tych startów, a w dalszej części zawodów te usterki techniczne, e, które normalnie nam się nigdy nie przydarzają, e, po prostu już przekreśliły szansę na jakikolwiek dobry wynik.
No, współpraca z innymi załogami w Polsce no, dała to piąte miejsce, co jest największym sukcesem w, w historii polskiego, polskiej klasy forty niner na Igrzyskach Olimpijskich, także możemy być zadowoleni. Oczywiście jest, jest niedosyt, ponieważ przed wyścigiem medalo-, medalowym, ostatnim wyścigiem mieliśmy w zasięgu każdy medal. No, kończymy piąci. Za kilka tygodni myślę, że będziemy szczęśliwi i dumni z tego, co udało nam się osiągnąć.
Warunki na ten ostatni medalowy wyścig były super, także jeśli chodzi o pogodę i e, sędziów i wszystko dookoła, tutaj nie mamy absolutnie czego się tutaj czepiać. E, no jeśli chodzi o naszą postawę, myślę, że ten wyścig poza startem, e, gdzie popełniliśmy błąd i musieliśmy go naprawić poprzez wystartowanie ponowne e, po falstarcie, no to nasza postawa w tym wyścigu była super. Goniliśmy, nadrobiliśmy mega duży dystans, wy, wyprzedziliśmy połowę stawki, dopłynęliśmy na piątym miejscu. No i myślę, że jesteśmy z tego zadowoleni. Wiadomo, że jest niedosyt, no ale tak jak mówię, no błąd na starcie, który był pewnie minimalny, trzeba było naprawić i to nas kosztowało sporo.